Ostatnie dni to spory mróz i opady śniegu. I choć dziś nieco się ociepliło, to rzeczywistość każdego kierowcy rano jest taka sama – zamarznięte szyby. Wydaje się sprawą oczywistą, żeby przed użyciem skrobaczki odpalić silnik i odpowiednio ustawić nawiew. Przepisy są jednak tutaj jednoznaczne.
Zabrania się używania pojazdu w sposób zagrażający bezpieczeństwu osób znajdujących się w pojeździe lub poza nim oraz oddalania się z pojazdu, gdy silnik jest w ruchu, używania auta w sposób powodujący uciążliwości związane z nadmierną emisją spalin do środowiska lub nadmiernym hałasem, pozostawiania pracującego silnika podczas postoju na obszarze zabudowanym.
Policja może ukarać mandatem za kilka przewinień: oddalenie od włączonego samochodu, generowanie nadmiernego hałasu i spalin przez pojazd w terenie zabudowanym, czy właśnie odśnieżanie z włączonym silnikiem. Portfel kierowcy może uszczuplić się o pięćdziesiąt, sto lub trzysta złotych.
Do końca nie jestem pewny. Nie powiem. Nie zajmę stanowiska żadnego.
Nie, nie powinny być.
A czemu nie?
No, no bo to nawet musi o, o, odpalić, żeby mu od, od tego otwierała okno, nie?
Nie powinno być chyba.
A czemu nie?
No bo to, to żadne, żadne to nie są jakieś szkody wyrządzone.
Osobną kwestią jest wyjechanie nieodśnieżonym samochodem na drogę. Nieodśnieżonym to znaczy z zasypanymi śniegiem szybami, lusterkami, światłami tablicy rejestracyjnej oraz dachem. Za jazdę na bałwana, czyli z czapą śniegu na dachu lub masce samochodu, grozi mandat do trzech tysięcy złotych.